Dzień przed Sylwestrem. Idziemy pojeździć.
Słoneczko piękne, dzień przed końcem roku. Jutro Sylwester, a my odwiedziliśmy bydgoskie single tracki, a położone są w podbydgoskim Myślęcinku. A cóż to za szlaban? Troszkę błotka i wody nagramy. Póki jest.
Do góry?
Chyba ja. Do góry, no. Bo tam już byłem na dole. Tym razem zamknięte szlabany. A nie, już otwierają. Dzień dobry. Dziękujemy. Pozdrowienia dla tego pana. Dobra, prosto, prosto. Zjedziemy sobie, no tędy. To jest tutaj. Albo i nie tutaj, bo jest podjazd w górę. A nie, dobra, jedź w dół, w dół. O, już tutaj byliśmy, znowu single tracki.